Musimy sobie tutaj zrobić pewne rozliczenie, co tutaj było dane i co będziemy liczyli. Czyli zrobimy sobie standardowo jakąś tam tabelkę. Możemy sobie napisać, że objętość jest stała. No, czyli w sumie jest równa 1, więc każde stężenie molowe jest równe liczbie moli. No dobra, czyli jak już to mamy, no to możemy zapisać tak, tutaj sobie wstawimy zmianę, czyli o ile się nam to będzie zmieniało, to akurat dość prosto, ponieważ współczynniki w reakcji wszędzie mamy jedynki, więc nie będzie to jakichś udziwnień. I stan równowagowy, czyli to, co zostaje nam już po tej reakcji oczywiście, no reszta nam tutaj jest niepotrzebna. No ale zanim wypełnimy tą tabelkę, to przeczytajmy sobie, co nam tutaj powiedziano. Ok. Czyli tak, oznaczę sobie CO jako jedynkę, to jako dwójkę. Aha. No i może napiszemy sobie masy molowe. Masy molowe CO, no to 16, 8, 28 gram na mol. No i masa molowa wody, no to 18 gram na mol. Dobrze. I musimy obliczyć, ile będziemy mieli tego wodoru tutaj w stanie równowagi. No i z danych, które nam tutaj podano, w mieszaninie w stosunku masowym 1 do 1. Dobrze, czyli śmiało mogę powiedzieć, że masa substancji naszego CO i masa substancji naszej wody były w stosunku 1 do 1. I jeszcze nam podano, że sumaryczna liczba moli tych reagentów była równa. Czyli liczba moli pierwszego reagenta, liczba moli drugiego reagenta jest równa 20. Oczywiście mowa o stanie początkowym. No i mamy układ równań. Żeby go rozwiązać, no to najlepiej napisać sobie może gdzie? MS1 to N1 razy M1, no to standardowe równanie na wiążące masy z liczbą moli oraz możemy jeszcze powiedzieć, że MS2 to liczba moli 2 razy M2. Bez problemu możemy podstawić tutaj To nasze równanie i no i oczywiście tutaj również. No to podstawiamy i otrzymujemy. Czyli mamy N1 razy, no może od razu za to M1 wstawimy te 28, będzie z głowy. Nie będę tutaj pisał na razie jednostek, będzie trochę czytelniej. No i drugie równanie przepisujemy. Że to będę pisał dalej. Czyli tak, obie strony tego pierwszego równania mnożę sobie przez odwrotność ułamka, który tutaj występuje. No i w związku z tym mamy N1 przez N2 jest równa, no i odwrotność, czyli 18 na 28. No i to przepisujemy. No trochę odsunę. Tu możemy wymnożyć sobie na krzyż, prawda? Więc mamy 28N1 równa się 18N2. No i po raz kolejny to równanie przepisujemy. Teraz przeniesiemy sobie tą liczbę na drugą stronę tego równania, zmienimy jej znak, czyli mamy 28N1 minus 18N2 równa się 0 i przepisujemy to drugie równanie. Może tak przesunę trochę, żeby było tutaj coś lepiej troszeczkę widać. O, dobra. No to jak tutaj widać, mamy przeciwny współczynnik, czyli dobrze by było przemnożyć to równanie razy 18.
No i tak, 28N1 minus 18N2 równa się 0. No i mamy 18N1 plus 18N2 równa się 360. To nawet mówię, no, bez kalkulatora można takie rzeczy policzyć, dość proste obliczenia tutaj mamy. No i jedyne, co trzeba zrobić, to teraz sobie ten układ tu podsumować, bo już mamy przeciwny współczynnik, czyli tak, wylatują, a trochę za bardzo, wylatują kolejno N2. Ok. No i tutaj mi zostaje 46 N1. Czy spójrzmy na wszelki wypadek, czy gdzieś się nie... Nie. No nie. Dobra. Czyli co? Dzielimy przez te 46 obie strony równania. No i mamy tak, 360 na 46. Na 46 to jest no 7,826 mol. No i teraz od 20 trzeba by było odjąć tą liczbę, żeby mieć liczbę moli wody. No dobrze, czyli mamy 27, 8, 2, 6, to mamy 12, 174 mol. No i tak, to są moje liczby moli początkowe reagentów, które wstawiamy sobie tutaj do tabelki. Czyli bierzemy sobie tutaj tą pierwszą liczbę, wstawiamy ją tutaj do tabelki, no i tą drugą również.
No i tak, w reaktorze o stałej pojemności znajdowały się, ok, czyli nic innego oprócz tego na początku nie było, to mogę wstawić sobie tu 0 albo po prostu przekreślić. Kwestia gustu, czy tam kreskę tu postawić jakąś. Dobrze. Podano nam tutaj jeszcze, że stężeniowa stała równowagi reakcji w warunkach prowadzenia procesu wynosi 1, czyli K równa się 1. Gdzieś tam możemy sobie zapisać, powiedzmy, niech będzie z tej strony, K równa się 1. Ok, czyli tak, skoro nie wiemy, ile tego przereagowuje, ani ile tego powstaje, no to możemy powiedzieć, że nieznana ilość tutaj powstaje nam CO. No to skoro powstaje, no to plus, prawda? No to tutaj równolegle będzie powstawało tyle samo wodoru ze względu na to, że współczynniki są identyczne. No gdyby tu była dwójka przy naszym wodorze, to wtedy by było 2x w tym miejscu, a tak to mamy x. No i w takim razie, skoro tego przybywa x, a tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, mamy wszędzie jedynki, także tego musi ubywać tyle samo. No i tutaj tego też tyle samo musi ubywać. No rzecz jasna, no nie wiem, jakby to była trójka przed CO, czysto teoretycznie, no to tu wstawiłbym trójkę przed x. No i teraz tutaj wykonujemy sobie nic prostszego jak dodawanie tych cyferek, czyli działamy tak, kolumnami. Więc i dodajemy je do siebie. No i tu otrzymujemy wynik na końcu, tak? No dobrze. No to jeżeli tak, to możemy dalej. No a tutaj mamy 0 plus x, no to x, 0 plus x, no to x. Generalnie powinniśmy zapisać wyrażenie na stałą równowagi tej reakcji, czyli jest to, przypomnę, iloczyn stężeń produktów, czyli stężenie CO2, stężenie wodoru, stężenie CO, czyli substratów i stężenie H2O. Oczywiście, jeżeli współczynniki byłyby inne, no to tu w potęgach pojawiłyby się wartości tych współczynników przy konkretnych elementach. No i dobra, podstawiamy sobie tak, podstawiamy sobie to K równa się 1. I teraz bardzo ważna sprawa, żebyśmy tu podstawili wszystko, ale w stanie równowagi.
Czyli tu wszędzie dopiszemy sobie r, żeby nie pomylić się i podstawimy sobie x, podstawimy sobie tutaj to działanie z odejmowaniem, tą różnicę właśnie, czyli mamy tak, 1 to się równa x razy x przez, no i śmiało możemy tutaj podstawić. No i jedyne co pozostało to rozwiązać ten układ, więc już nie będę tego zapisywał, bo będzie tego tu mnóstwo. Oczywiście powinniście zapisywać działania na egzaminie. Czyli tak, mnożę obie strony równania przez mianownik i otrzymujemy takie równanie. No to tu mamy ten x kwadrat. No i trzeba policzyć x, czyli wymnożymy sobie liczbę. O, tu powinien być przecinek, gdzieś tam mi zniknął w trakcie. No to jeszcze w takim razie tu sprawdźmy. O właśnie, nie złapał mi się, jak kopiowałem po prostu. No dobra, czyli 12, 174 razy 7, 8, 2, 6. No i może już troszeczkę to zaokrąglimy, to jest 95 albo 274, myślę, że tyle będzie na pewno dobrze. Minus 7, 8, 2, 6, x minus 12, 174x i plus x kwadrat równa się x kwadrat. Ok, no jak widać możemy sobie stronami odjąć x kwadrat tutaj, więc po tej stronie będziemy mieli 0, a po tej stronie no to na pewno tą liczbę i jeszcze liczby tutaj wynikające z tego odejmowania, czyli 7, 8, 2, 6 i jeszcze 12, 174. No to wychodzi bardzo ładnie minus 20 xów. No i nie pozostało nam nic innego, jak przenieść te 20 xów na drugą stronę równania, zmieniając znak oczywiście, czyli mamy 20 xów i tą liczbę.
No i na 20 tam podzielimy obie strony, więc będziemy z tego mieli 95, 2, 7, 4 na 20. O, no to jest 4 przecinek. Myślę, że spokojnie na egzaminie możemy napisać 76 mol. No i ta liczba, no to ta liczba jest to nasz x, czyli chyba dokładnie to, czego szukaliśmy. Tak, nie napisano nam, jakie zaokrąglenia przyjąć, także w tym zadaniu to wszystko.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwę wykupione bronxy i whiskacze.